Siemaneczko wszystkim, z tej strony ja, czyli XoonixQ, a to jest odcinek zastosowanie Sticky Piston. Dobra. Wchodzę na normalny tryb. Do tego będą nam potrzebne, jak już wspomniałem, Sticky Piston, Red Torch oraz trzcina, Sugar Canes. I woda też, to jest też ważny element. Sobie to tak uporządkuję. I czekaj, mam moby włączone, to będę wyłączone. Możemy kopać na dowolną ilość. A, i zapomniałem, najważniejszy, by jakikolwiek blok, by jakiś blok był. Tutaj możemy na dowolną ilość wykopać, to nieważne. Tutaj kładziemy trzcinę. Na 250 kratek maksymalnie się da. Radzę wypróbować na 250 kratek, bo to naprawdę zawalista zabawa. Taki deszcz trzciny cukrowej spada. Następnie jeden blok od trzciny, od trzciny kładziemy sticky piston, żeby gapiły się w tą stronę. Następnie tutaj kładziemy jakikolwiek blok. Oczywiście możemy to też zastosować tak z redstone'em, tylko że to wtedy tak by mogło być. Ogólnie tak. Jakbyśmy mogli to sobie tak z daleka robić. Czekaj, tutaj, tak, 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 tak. I tak, to jakbyśmy sobie to mogli z daleka robić. Chyba zadziała to? A nie, to... A, sorry. Nie, bo to było przy innym mechanizmie, też bardzo fajne, którego mój kolega mnie nauczył. Oczywiście przy okazji wy się uczycie, ja się uczę. I tak oto, jak przesuwając, spada nam trzcina i potem to sobie to po prostu sticky piston przyciąga i odciąga od siebie blok. Więc bardzo fajne zastosowanie, polecam bardzo. Dla przypomnienia pokażę wam, jak to się robi. Na dowolną ilość kopiemy. W górę, nie no, w górę się nie da. Bo da się tylko do góry stawiać bloki. Tutaj kładziemy jeden blok od trzciny, kładziemy właśnie sticky piston. Tutaj kładziemy jakikolwiek blok. Więc mówię, że to nie może być zwykły piston, bo wtedy nie będzie do siebie przyciągał. To tak jak teraz demonstruję.
Zademonstruję tak. I tak zrobię. I tak to już on zostanie, więc to absolutnie nie może być sticky piston. Nie może to być zwykły piston, tylko właśnie musi być właśnie ten oto lepki piston. I tak oto to działa, że on przesuwa za sobą bloki, a potem je przesuwa za sobą. Chyba że tak zrobimy, to już znikną i nie będzie przesuwał, to już chyba każdy głupek wie. No i taki oto fajny mechanizm. Już dawno robiłem, udawałem, jak się wtedy co nagrywaliśmy. Co ja nagrywałem, udawałem wtedy. I bardzo fajnie, bardzo fajnie ogólnie. Bardzo się cieszę. No, <laughs> bardzo się cieszę. Ja ciekawe z czego. Ale oto pożegnamy się w wiosce Fide. O, chatka kowala, bardzo fajnie. Łapka, mapka, łapka, mapka mi się nie generuje. Lajkujcie, komentujcie. Obsydian, sobie pójdziemy jeszcze do netheru. Ja mam dwa chip. Dobra, ja się oto na tym bloku z wami pożegnam, więc komentujcie. Subujcie. Więc komentujcie, subujcie, nara, pa, cześć, pa, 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 nara, pa, pa. Wow. Dobra, teraz na serio, pa, cześć, pa, pa. O fuck, nara.